Spędzonym na spacerze w dolinie rzeki Turia i odwiedzeniu ciekawie usytuowanego jeziorka pomiędzy 100-metrowymi ścianami, udajemy się do kolejnego punktu, czyli wiszących mostów.
Dostaliśmy do drugiego miejsca w Chulilli, czyli tutaj stanęliśmy na parkingu najbliższym, który prowadzi na Puente Colgante, czyli takie punkt z wiszącym mostem. Nie jestem pewna, czy tam jest jeden czy dwa mosty. A jak widać, miejsce to jest dużo bardziej popularne niż Charco Azul, bo całe trzy parkingi tak właściwie zawalone autami i w tym połowie kamperami. Trasa bardzo krótka, bo z tego miejsca chyba około kilometr w jedną stronę, więc powinniśmy w miarę szybko zrobić.
W Charco Azul też było kilka parkingów do kamperów, więc tam połowa pewnie ekipy też poparkowała, dlatego to miejsce ogólnie dla tego typu ludzi, którzy pewnie spędzają czas w naturze, jest popularny, bo jest bardzo piękny kanion i można się powspinać.
Tak, no bo jeszcze nie dodałam, że te mosty są właśnie dalej nad tą rzeką Turia, która właśnie wpływała do tego Charco Azul, tak? Więc no jest to bardzo malowniczo, bo to jest po prostu między takimi wysokimi skałami, jeszcze koloru takiego rudawego, więc no tworzy to swój klimat.
Ma to swój... Tam jest szlak, z którego właściwie prawie że przyszliśmy, w dole płynie rzeka. Tak sobie mówiłem, że na tyle to jest wody, że nadaje się taka rzeka do spływu kajakiem. Ciekawe, czy to są jakieś spływy kajakowe, oczywiście do pewnego momentu, bo tam potem wodospadzik jakiś pewnie był. Widać po opadach woda wygląda jak gnojówka. To się idzie tak po zboczu przy rzece. W dole widać już mosty wiszące.
Wiszące mosty w Chulilli to jedna z najbardziej odwiedzanych atrakcji w regionie Walencji. Położone w malowniczym wąwozie rzeki Turia, mosty te oferują zapierające dech w piersiach widoki na okoliczne klify i bujną roślinność. Rzeka, płynąc tędy przez tysiąclecia, formułowała krajobraz kanionu, niejednokrotnie doprowadzając do powodzi, jak miało to miejsce w 1957 roku, kiedy nastąpiła wielka powódź i duża część Walencji została zalana. Historia samej trasy zwanej Senda de los Pantaneros jest dość ciekawa, bowiem podąża ścieżką, którą wytyczyli robotnicy z Chulilla, gdy budowali tamę w latach 50. XX wieku przy zbiorniku Loriguilla. Pierwszy most zawieszony jest 15 metrów nad rzeką i ma 20 metrów długości. Drugi z kolei 28 metrów długości i wisi tylko 5 metrów nad wodą. Obydwa są bezpieczne i stosunkowo nowe, bowiem odbudowane w 2013 roku. Oryginały zostały zmiecione przez katastrofalną powódź w 1957. Sam zbiornik Loriguilla został zbudowany w latach 60. i 70. XX wieku w ramach projektu regulacji rzeki Turia, mającego na celu zapobieganie powodziom i zapewnienie stabilnych dostaw wody dla rolnictwa i przemysłu w regionie Walencji. Sama trasa do tamy nie jest specjalnie wymagająca i długa, aczkolwiek trzeba mieć około 3 godzin, żeby pokonać ją w całości, czyli 6,5 km w dwie strony. My z uwagi na brak czasu doszliśmy tylko do dwóch mostów i wróciliśmy na parking, bo w planach mieliśmy jeszcze na dzień dzisiejszy zobaczenie rzymskich akweduktów. Woda pewnie pieruńsko zimna.
Nie wpadnij. I co?
Lodowa. <laughs> Lodowa, no.
Jak woda?
Jak w Norwegii.
A skąd wiesz, jak w Norwegii jest woda?
To tak się domyślam, że taka jest.
Idziemy jeszcze na bardziej komercyjne miejsce, czyli punkt widokowy przygotowany dla turystów z widokiem na jeziorko, przy którym byliśmy na dole, czyli to jeziorko Charco Azul. Jesteśmy ciekawi, co tu widać z góry. Zaraz zobaczymy. Co ciekawe, chcieli za wejście tutaj 1 euro, ale punkt zamknięty, więc pewnie skubią, ale tylko latem.
Ładnie to zgarnia euro za naturę. I choć widok z góry robi niewątpliwie duże wrażenie, zdecydowanie polecamy wybrać się szlakiem w dół, bowiem punkt widokowy nie oddaje ogromu kanionu, a sama trasa do Charco Azul, którą pokonaliśmy w poprzednim odcinku, jest naprawdę malownicza i warta polecenia. No, czyli ta rzeka tam sobie płynie i przepływa pod skałą, w skale w sensie, i wyprowadza to do jeziorka.
A my dzisiaj tam rano na dole byliśmy, tylko że wtedy nie było ludzi. I właśnie chciałem ujęcie ala z drona mam. I co uważasz, że warto iść tędy?
No stąd to jest kawałek, nie?
Daleko to jest?
Dwa, że nic nie mamy. No nie, mam nadzieję, że tam zaparkujemy, bo trochę dużo ludzi tam jest.
Myślę, że zaparkujemy.